Jestem bardzo zadowolona, bo dostałam wiadomość, że czeka na mnie przesyłka. A w tej przesyłce mam próbki farby glinianej. Zamówiłam kilka kolorów. Już się cieszę. Próbki mam już ze sobą. Zakupiłam ich 4 sztuki, 8 zł każda. Tak wyglądają. W 4 kolorach. To są wszystko kolory bardzo jasne, które zobaczyłam na próbniku. Jakiś odcień bieli, ale nazywają, w sensie wygląda to na bardzo jasne białe. Zobaczymy jak na żywo. Ale nazywało się tak: beż, chłodny popiel, ciepły popiel i biel. Nie chcę takiej szpitalnej bieli. Zobaczymy, jaka jest ta. Ta wyglądała nie na taką mocno jasną. I sytuacja wygląda tak, że jak zapoznałam się z filmikami instruktażowymi na stronie sprzedającego, farbę trzeba rozprowadzić 1 do 1, 1 do 1, woda, próbka farby glinianej. Odczekać 3 godziny, w międzyczasie przygotować ścianę, czyli w instruktażu było z myślą chyba o normalnych ścianach woda plus mydło szare, tak zwane mydło malarskie, które ma zamiar, którym się, żeby oczyścić, odtłuścić ściany i mój tynk, ja myślę, nie potrzebuje tego, więc ja go przygotuję tylko wodą. No, to zabieram się do pracy. Przygotowałam sobie 4 pojemniczki po jogurtach, śmietanie oraz pojemniczek, do którego sypię. Dobrze by było je podpisać, bo jak już sypię, to nie będę wiedziała co do czego. No niech będzie beż. To niech będzie biel. Dobrze jest mieć na stanie niezmywalny pisak. Przydaje się do wielu rzeczy. Ja na przykład też z tych kubeczków robię <clears throat> takie, powiedzmy, patyczki, na których piszę nazwę rośliny, którą wysiewam, żeby potem wiedzieć, co było. Już nie robię tak, że sieję, a potem nie wiem co, bo to jest okropne. Ale teraz używam to do tego i mam tak, beż i biel, to jeszcze popiel chłodny. Napiszę popiel cecha.
I popiel ciepły. Dobra. To zobaczmy, ile tego jest. Dobra, zaczniemy od popiela chłodnego. Popielu chłodnego. I nawet zobaczę, ile tego jest, że zaznaczę sobie ilość wody, poziom wody, którą powinnam dolać. Do takiej ilości. Chciałabym, żeby mi się to rozwaliło. Ok. Staram się wysypać wszystko. Dobra, zaznaczam ilość wody. Jak 1 do 1 to tyle. Dobra, przesypuję. Już mam przygotowany dzbanek z wodą. A, wezmę widelec do zamieszania. Chwila prawdy. Ale jestem podekscytowana tym, jak będzie wyglądał domek drugi, bo będzie wyglądał... Kolor robi różnicę. Biel nie tyle rozjaśnia pomieszczenie, co optycznie je powiększa. Wiem to, bo moje warszawskie mieszkanko było skandynawsko białe. Taką bielą nieszpitalną. <clears throat> I czułam się w nim bardzo dobrze. Ja lubię takie klimaty. Nie mówię, że moja ta piernikowa chatka jest jakaś straszna. Właściwie często mam poczucie takiej przytulności, ale tęsknię za jasnym, jasnym pomieszczeniem. Nie wiem, Mi się kiedyś dawno temu nie chciałam tak, nie wyobrażałam sobie mieszkania w... Miałam kiedyś pokój biały, przez moment był fajny, potem mi się znudził, ale ostatnio no w moim warszawskim mieszkanku przez 8 lat mi się ta biel nie znudziła. Bardzo lubiłam tam mieszkać i w tym drugim też bym chciała, żeby tak było. Zresztą bardzo fajnie wygląda ten beż tutaj na ścianie łazienki. Trochę też taki optymistyczny akcent. Dobra, na razie to jest jak... Konsystencja jest takiej... Konsystencja jest dosyć rzadka. Bardzo, powiedziałam bardzo rzadka, więc pewnie stąd te 3 godziny, że glina musi napęcznieć i zobaczę, no za 3 godziny zobaczymy. Dobra, teraz muszę ten widelec umyć i jadę z kolejnymi kolorami. O, dziwna sprawa. Mieszam teraz popiel ciepły taką samą ilością wody i jest dużo gęstszy. Nie wiem, czy nie popełniłam błędu z tym, że jak sobie zrobiłam miarkę ilości wody i stwierdziłam po prostu, że w tej każdej paczuszce jest taka sama ilość proszku. A to jest ciapatocha. I co teraz? Nie wiem. Doleję wody. No. A, dobrą wskazówką w tej instrukcji było, że farba powinna mieć konsystencję gęstej śmietany. Tylko po tych 3 godzinach. <laughs> A to ma od razu. No nic, coś trzeba będzie wykombinować. Albo nie będę malować popielem ciepłym. Ten kolor wygląda na dosyć ciemny, kiedy go teraz mieszam i jest mokry. Na próbniku to był, no próbniki, właśnie dlatego są próbki. Bo na próbnikach do zależności na jakim papierze, jaką masz przeglądarkę, to trochę odbiega od rzeczywistości, więc no ciekawa jestem, jak jasne to będzie po tym, jak pomaluję ścianę i ona wyschnie. To samo beż.
No. Wszystko się okaże, wszystko wyjdzie w praniu. Może tamte dwa pierwsze były za rzadkie i nie zgęstnieją. To chyba też doleję wody. W sumie najbardziej czułam, że beż będzie mi pasował. Dobrze by było tego <laughs> nie zmarnować. No, wszystkie cztery próbki są już rozmieszane. Ewidentnie dwie z nich są rzadkie, jak rzadka śmietana, dwie z nich są już gęstą śmietaną. Odstawiam na 3 godziny zgodnie z instrukcją i zobaczymy i przejdę do kolejnego etapu.
Jestem w moim drugim domku. Mam przygotowany grunt, jednak zdecydowałam się na wodę z drobiną mydła szarego i zagruntuję kawałek w pomieszczeniu, w którym kiedyś będzie łazienka i tu będzie kabina prysznicowa, więc jak coś nie wyjdzie, to tego miejsca nigdy nie będzie widać. Dobra, mam gąbkę. Zamaczam. Mam 4 próbki, więc przygotuję taki pasek.
Myślę, że wystarczy.
Myślę, że taki fragment wystarczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wystarczy.
Za pół godziny miną 3 godziny. To, co było dosyć rzadkie, się zagęściło. Właściwie wszystko jest gęste. Obejrzałam sobie jeszcze raz filmik instruktażowy i na wałek konsystencja powinna być gęstej śmietany. Więc to, co zrobię, to doleję wody i postaram się uzyskać taką konsystencję.
Wyszło słońce, nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, ale mam już farby w konsystencji gęstej śmietany. Mam pędzelki. Wezmę najszerszy z tych malutkich i ułożę sobie, zacznę od najjaśniejszych. W moim mniemaniu zacznę od bieli, potem beż, potem chłodny popiel i ciemny popiel. No to zaczynamy. Biel. Jestem też ciekawa, ile warstw trzeba będzie, żeby to kakao przykryć. Z oczywistych względów dzisiaj będzie tylko jedna warstwa, chyba że odczekam godzinę, dwie i założę drugą warstwę. Przyniosłam sobie wodę, żeby pędzel wypłukać. Dobra, to teraz beż. W sumie nie jest... Chyba za rzadki zrobiłam ten beż. Dobra, teraz idziemy z chłodny popiel. Dobre krycie. Ho, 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 pani. O, ho, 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 ho. Aż sobie sprawdzę jeszcze raz. Popiel chłodny. Podoba mi się. Możliwe, że tylko chłodny popiel chwyci to kakao za jednym, dwoma razami. Właśnie dlatego są fajne próbniki. No i ciepły popiel, który na surowo wygląda po prostu bardzo ciemno. Nie wiem, czy bym go chciała, ale zobaczymy. Tak, za ciemne. Nie, to też dobre krycie, jakby dać... O, dobre krycie. Czyli mój faworyt na ten moment to jest chłodny popiel. Wygląda naprawdę jasno. Nie wiem, czy to widać, bo słońce znowu wyszło. O, <laughs> nie. Okej, więc tak. Chłodny popiel. O tak, chłodny popiel. Chłodny popiel to jest to, co ja...
Nie wiem, czy było słychać, bo zatkałam sobie głośnik, ale chłodny popiel. Mój faworyt.
Minęły chyba 2 godziny. Idę sprawdzić, jak się mają malunki. O, o. <laughs> No więc kolor biel teraz wybija się. Okej. Biel. Myślę, że to będzie rozgrywka pomiędzy bielą a popielem zimnym. Teraz dam drugą warstwę i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Okej. Przykryłam folią te moje próbki. O, jeszcze mają dobrą konsystencję. Dobra, to jedziemy. Biel. <laughs> Beż. No muszę powiedzieć, że kryje już tak fajnie za pierwszym razem, więc ja myślę, że dwie warstwy, no, góra trzy. Dobra, jedziemy popiel. I w sumie nawet popiel ciepły nie wydaje się już teraz taki ciemny. Ale jest najciemniejszy z nich wszystkich, więc odpada już w przedbiegach, więc chyba nawet... A może, pobawię się też. Ale to jest mój faworyt. Popiel chłodny. Och, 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 jaka cudowna w ogóle, jak się cudownie maluje. Tak. Dobra, i teraz zrobię... Zobaczymy, co tutaj mamy. Tutaj za rzadki zrobiłam. Za rzadki ten ciemny popiel. Jeszcze teraz mam mokry pędzel, bo <clears throat> płukałam z każdego. No, zaczyna się to klarować.
Jeszcze poczekam do jutra, może będzie słoneczny dzień, że zobaczę, jak to w słońcu wygląda, jak to pracuje. O, tutaj naprzeciwko są okna, które będą świecić na te ściany i chciałabym, żeby ta farba fajnie to odbijała. Kolejny dzień rano. O, trudny wybór. Na drugi dzień najbardziej podoba mi się biały i beżowy. Natomiast popiele... Ten najciemniejszy rzeczywiście zjaśniał na drugi dzień. Dosyć, dosyć zjaśniał. Jeżeli chodzi o krycie, to dwie warstwy beżu ładnie, ładnie skomponowały się z tym kakałkiem. Tak, to teraz biel i beż. Zastanawiam się, czy pójść z kolejną warstwą. Chyba warto, chyba warto. Tam moje farby. Teraz są bardzo gęste, bardzo gęste. <laughs> Dobra, to jedziemy z koksem. O, bardzo fajnie. Trzecia warstwa. Jakie to jest wszystko dziwne. Dobra. Płuczę pędzel. Wycisnę nadmiar wody. Czyżby beż? Czyżby czyżyk? Czyżby beż? A może jednak teraz jak się przyglądam, to ten chłodny popiel, on jest chłodny, ale czy ja chcę aż tak chłodno tutaj? Oczywiście trzeba podejmować decyzję, jak minie parę dni i ta farba bardziej będzie przypominać to, co będzie tu na stałe. Ale chłodny popiel niesamowicie kryje. W sensie nie napracowałabym się malując i w ogóle jest bardzo fajna, gładka struktura. No i pod tym względem mi się mega podoba. Trochę dam więcej, żeby sobie wyrobić zdanie. To nie będzie łatwa decyzja, jak się okazuje.
To nie będzie łatwa decyzja. Ani trochę. No to jeszcze szarym poprawimy. Teraz on zgęstniał. I mimo, że <laughs> pędzel mam najbardziej mokry zawsze, jak nim maluję. Chyba następnym razem będę malować. Ale 4 warstwy to chyba już przesada. 4 razy malować to pomieszczenie. Nie. <laughs> Dobra, skończę na 3. Najwyżej potem wybiorę dwa, które mi się najbardziej podobają i zrobię nimi tylko większy kwadrat. Zamaluję, żeby sobie jeszcze wyrobić zdanie. To będzie proces dosyć długi. <laughs> Kilka godzin później, no i wybór staje się coraz bardziej trudny. Wszystkie kolory mi się podobają, nawet ten ciepły popiel, który był najciemniejszy. Trzeci dzień testów i mam zwycięzcę. A, biały. Piu, piu, piu. Ładnie pokrył. To są dwie warstwy. Nie będę malować tego pomieszczenia więcej niż 2 razy. Nie ma mowy. To jest beż white. Tak, to jest ciepła biel. Biorąc pod uwagę, że będzie dużo elementów drewnianych, które jeszcze poolejuję, więc one zmienią barwę na taką bardziej bursztynową. Ciepły odcień moim zdaniem lepiej się sprawdzi tutaj niż te zimne popiele. Chociaż jeżeli chodzi o zimny kolor, to ten chłodny popiel był fajny. Ten za ciemny. Ale biel, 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 biel. Tak. I zamawiam.